Południe na lotnisku w Innsbrucku. Samolot linii Norwegian, lot 243, kołuje do drogi startowej. Lotnisko w Innsbrucku ma tylko jeden pas. Maszyną pilotów jest Boeing 737-800, najpopularniejszy samolot liniowy świata. Na pokładzie znajduje się 112 pasażerów. Celem podróży jest lotnisko w Toulouse. Samolot powoli wjeżdża na pas startowy o numerze 08. Piloci wysuwają klapy na 5 stopni. Mają one za zadanie zwiększyć siłę nośną podczas startu. Znajdują się na krawędzi natarcia skrzydła. Samolot został poprawnie skonfigurowany do startu. Piloci proszą wieżę kontroli lotów o rozpoczęcie rozbiegu z pasa 08. Załoga lotu 243 otrzymuje zgodę na start i rozpoczyna rozbieg. Samolot jest ciężki. Potrzebuje długiej odległości pasa, żeby wznieść się w powietrze. Droga startowa w Innsbrucku ma dokładnie 2 km. Załoga wznosi się w powietrze zaledwie 150 metrów przed końcem pasa. Start przebiegł pomyślnie. Piloci wciągają podwozie. Wznoszą się na poziom 10 tysięcy stóp. Samolot wlatuje w chmury deszczowe. Napotyka w nich silne turbulencje. Jednak nowoczesne samoloty, takie jak Boeing 737 NG, potrafią doskonale poradzić sobie z turbulencjami. Pierwszy oficer chowa klapy. Samolot osiąga pułap 8000 stóp. Piloci zakręcają w prawo. Nagle gaśnie lewy silnik. Po chwili piloci tracą również prawy. Rozłącza się autopilot. Samolot traci zasilanie. Maszyna zaczyna lecieć lotem ślizgowym. Załoga włącza generator pomocniczy APU. Znajduje się on na tyle kadłuba samolotu. Piloci próbują również przywrócić do działania lewy silnik.
No relight after 30 seconds. Engine master 1 and 2 confirm off. Off. Wait 30 seconds.
Kapitan kieruje samolot w stronę lotniska. Martwi się on, że nie zdoła dolecieć do pasa startowego. Samolot odzyskuje zasilanie. Załoga zauważa pas startowy, ale samolot leci coraz niżej. Żaden z silników nie zwiększył swoich obrotów.
Okay, yeah, off your right side is Teterboro Airport.
Po waszej prawej stronie jest lotnisko.
Pull up.
Piloci wysuwają klapy. Kapitan przy silnym wietrze z trudem utrzymuje samolot w powietrzu. Maszyna leci za wysoko i za szybko. Przy tej prędkości nie zdoła wylądować na pasie startowym. Załoga wysyła podwozie i hamulce aerodynamiczne. Mają one za zadanie spowolnić samolot. Maszyna wydaje komendę pull up.
This is the captain. Brace for impact.
Samolot bezpiecznie znalazł się na pasie startowym, ale to zaledwie połowa sukcesu. Musi jeszcze wyhamować przed końcem pasa. Kapitan wie już, że wpadnie do rzeki. Skręca w lewo, żeby to uderzenie było mniej gwałtowne. Boeing zatrzymuje się na środku autostrady. Piloci wyłączają samolot. Sprawdzają listę kontrolną. Zaczyna się ewakuacja.